Stara przystań przy Odrze, nieopodal mostu Grunwaldzkiego. Tutaj latem hucznie znajduje się duży telebim i beach bar. Widzę, rozciągnęli to z pomostu drewnianego na betonowy. Jest podświetlony już, widzę, elegancko. I co mnie ciekawi, po tej stronie też ustawili, gdzie w zeszłym roku tego jeszcze nie było. Także idą zmiany, idą cały czas, robią. Widzę, że po tamtej stronie mam rzekę Oławkę i tutaj przy moście, przy grobli też już kolejna barka zaczyna się montować. Mistrzostwo, to jest zamarznięte w ogóle. No ale jak? Jak se tu łowić? Jest 10 stopni na dworze ciepła. Panie, co pan mi tu? To się tak nie da. Ludzie kochani, przecież. No, żebym się... <laughs> Idziemy na dół. No teraz ta dróżka jest szeroka, nie jest zarośnięta tak jak latem, że ledwie można się przebić, ale niespodziankę mi tu fajną zrobili. Oficjalnie bym się tu wbił i bym stąd dzisiaj wędkował. Cholera wie, czy tak zaraz się tu nie wydarzy. To chory by był, jakby nie wszedł tam. I te stopnie też takie mogą być. Nie za tego, nie? A tu już jest fajna woda. Można spróbować, by chyba. Czemu by nie? Tylko czy ktoś się tutaj nie przypierdzieli do mnie, nie? Jak to się mówi? Graty rzucone. Raz się żyje, bo może nie być już takiej drugiej okazji, ale nie wiem, czy ten plan się powiedzie. Bo mówię, coś mi tak niewyraźnie tutaj, tak jakby jeszcze też było zamarznięte. I mówię, a wezmę, rzucę kulę, nie? <laughs> I niestety tu jest wszędzie lód. Tu widzę, że jest dopiero odmarznięte, więc zaraz tam podejdziemy. No tak jak mówię, to może być jedna z niewielu ostatnich okazji, kiedy tutaj mam okazję się wbić, bo jak oni zaczną tam te dziury łatać i tutaj robić ten port, tą przystań, no to będzie lipa. Wszystko pozabierało, wszystkie krzaki, tak jak widzicie. Widzę, że tu drzewa docięte, ale tutaj bardzo fajny teren się otworzył. Można się fajnie ułożyć i sobie w końcu powędkować, bo nie ma dużo krzaków, nie jest zarośnięte.
Tu widzę, że bobry w ogóle się nie obijają. Tuskowi robią na złość. Profilaktycznie kilka kul mogę tam machnąć. Jedną będę właśnie rzucał tutaj wędką centralnie, gdzie kule, a drugą gdzieś tam head head dużo, dużo dalej. Myślałem, że się tam wbiję tutaj na ten pomost betonowy, ale jak zwykle życie. Witam wszystkich, Lukas Fishing Rok 2025. Wędkarskiego filmu kolejna część. Pozdrawiam Was wszystkich, piąteczka, niech będzie z Wami moja wędkarska pięść. Drodzy widzowie, drodzy słuchacze, dwa federy już, jak widzicie, w wodzie, w tle Most Grunwaldzki, wrocławska rzeka Odra przy ujściu Oławki. Postanowiłem sobie tutaj usiąść, ponieważ no, ta styczniowa pogoda mnie rozbraja, co prawda jest dość wilgotno i mokro, ale w mieście tego tak nie odczuwa się, gdy nie ma wiatru. Dlatego się tutaj wbiłem i liczę, że coś tutaj dzisiaj sobie ciekawego złowię. Cokolwiek, tak? Bo no jak wiadomo, jest parcie, jest chęć na przemian. Kukurydza, dendrobena cięta, pinka, biały kaster. Delikatnie podnęcone z kukurydzy, z procy. Jaki będzie dzisiaj tego rezultat, to się okaże. Zapraszam Was wszystkich do oglądania. Zostańcie ze mną i... Ale numer, nie? Ile ich tu się nazlatywało. O, coś tam się dzieje. Delikatnie podnęciłem znowu z kukurydzą. Z procy. Bardzo delikatne te skubnięcia są. Niestety.
Jakieś habagraki i korzenie na bujańcu. Nie wiem co to, ale szarpło fajnie. Pewnie jakiś leszcz. I podbierak w tym momencie jest ochrzczony. Słuchajcie, leszcz i to taki nawet. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Mam cię. Ej, no kurczę. Jestem mile zaskoczony, jaki ciężki skurczybyk. Kawał drania. Ej. No to mi się podoba. Druga wyprawa, jest ryba. I to spora. To mi się podoba. Sporaśny, powiem wam, że jest spory. Zmierz go sobie. Słuchajcie, 48 centymetrów ma. Spokojnie, już cię puszczam. Ja rozumiem cię, ale daj się pokazać. Proszę. Patrol krąży regularnie co godzinę. Ich widzę i regularnie co godzinę przerzucam, jak ich widzę. Będą do mnie płynąć? Co ty? W końcu? To powiem im, że tutaj jest akcja, trzymają bosaka, bo chcę wyciągnąć tutaj stąd znaka. Pływa. Go nie widać chyba. O, tu jest. Widzicie?